Namaste. Mam na imię Asia, to jest Naja. <laughs> Dzisiejsza praktyka to praktyka o poranku. E, przygotowałam ją specjalnie dla Ciebie, jeśli czujesz spięte ciało po całej nocy, e, i chcesz dodać sobie pozytywnej energii, to zapraszam, rozłóż matę i dołącz do mnie. Dzisiaj zaczniemy na stojąco, na początku maty. E, Zaczniemy od pozycji krzesła, czyli stopy są otwarte na szerokość bioder. Z wdechem wyciągnij ręce w górę i wydech, zginamy kolana. Nie wyginaj odcinka lędźwiowego, podwiń miednicę. Wyobrażamy sobie tak, jakbyśmy siedziały na krześle. Trzymaj mocne nogi, silne nogi. Oddychaj, wydech. Jeszcze chwilkę wytrzymaj. Głęboki wdech i wydech, skłon i powolutku, kręg za kręgiem. Rolujemy kręgosłup, na sam koniec głowa. Wydech, wyciągnij ręce w górę, rozszerz żebra i wydech, dłonie do serca, samasthiti. Jeszcze raz głęboki wdech i wydech, pełny skłon. Powtórzymy kilka razy taką falę i powolutku do góry rolujemy kręgosłup. Wdech i wydech. Wdech. Wydech. I wdech. I wydech. Jeszcze raz głęboki wdech. Ręce napięte po same palce. Na ugiętych kolanach schodzimy do dołu. Wydech. I powolutku, powolutku do góry. Wdech. Otwórz klatkę piersiową. I wydech. Samasthiti. Super. Jeszcze raz pozycja krzesła. Nisko, zejdź niziutko, popatrz przed siebie lub do góry. Kolana nie uciekają poza linię palców. Jeszcze jeden wdech i wydech, półskłon. Możesz ręce oprzeć na nogach, delikatnie, proste plecy, spójrz przed siebie. Jeszcze chwilkę wytrzymaj. Jeśli jest ciężko na prostych nogach, ugnij kolana. I wydech, zginamy kolana, pełny skłon. Przenieś prawą stopę do tyłu, prawe kolano odłóż na matę i z wdechem wyciągnij ręce w górę. I wydech, biodra nisko. Niziutko. I pilnuj, żeby lewe kolano nie uciekało znowu poza linię palców i nie uciekało nam też do środka. Czyli jest dziewięćdziesiąt stopni zgięte tuż nad kostką.
I niżej, wdech, wydech, troszkę niżej. Pięknie. Odłóż teraz prawą rękę na matę. Oderwij prawe kolano i lewa ręka do góry. Popatrz za dłonią w górę. Prostuj prawą nogę, pięta ciągnie nas do maty. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem odłóż drugą dłoń, odłóż kolano i przenieś lewą stopę do tyłu. Głęboki wdech i z wydechem pozycja dziecka. Odpocznij chwilę, usiądź na piętach. Możesz pobujać się delikatnie w prawo, w lewo. Przejdź na kolana, na dłonie, klęk podparty. I po-, zrobimy pierwszego psa z głową w dół, czyli podwijamy palce u stóp i wydech do góry. To nasz pierwszy pies głową w dół, więc możemy w nim sobie pochodzić. Uginamy pra-, zginamy prawe kolano, lewe kolano. Proste plecy, nie przyciągaj barków do uszu, wzrok pomiędzy kolana. I powolutku przechodzimy na początek maty, małymi kroczkami, możecie dużym krokiem. Stopy otwarte na szerokość bioder. Wdech, półskłon, proste plecy. Oddychaj. Zginamy kolana i kręg za kręgiem powolutku rolujemy kręgosłup do góry. Z wdechem wyciągnij ręce w górę i wydech samasthiti. Powtórzymy teraz to wszystko na drugą stronę. Zaczynamy od pozycji krzesła. Wdech i wydech. Pięć oddechów, pozostaj w tej pozycji. Trzymaj mocne nogi, mocne ręce, barki nisko i półskłon. Teraz przenosimy lewą stopę do tyłu, daleko, daleko do tyłu. Odkładamy lewe kolano. Wdech, wyciągamy ręce w górę i wydech nisko. Możesz patrzeć przed siebie lub spojrzeć do góry. Super, świetnie Ci idzie. Już powinnaś poczuć ciepło, jak ciało się rozgrzewa, idealnie na rozpoczęcie dnia.
Odkładamy teraz lewą dłoń, odrywamy lewe kolano, noga prosta i prawa ręka w górę. Patrz za dłonią, dłonia skierowa-, dłoń skierowana do nieba. Lewą ręką chcemy się odepchnąć od maty, nie zapadamy się. Super, odkładamy drugą dłoń, odkładamy kolano i przenosimy nogę do tyłu, do pozycji dziecka. Czyli duże palce u stóp złączone, pośladki odpoczywają na piętach. Zostaw sobie tutaj przestrzeń na brzuszek i jeżeli możesz, odłóż czoło na matę. Wróć do klęku podpartego i nasza winiasa, czyli robimy psa z głową w dół. Podwijamy palce u stóp, wydech. Oderwij kolana, świetnie. Zostań tutaj. Jeśli chcesz, możesz zrobić wersję z ugiętymi kolanami. Popatrz na początek maty i przejdź albo małymi kroczkami, albo dużym krokiem. Wdech, półskłon, proste plecy. I wydech powoli, kręg za kręgiem do góry. Wydech i wydech, samasthiti. Teraz wykonaj duży krok. Jesteśmy w szerokim rozkroku. Palce u stóp są otwarte, skierowane na zewnątrz. I teraz zginamy kolana, pozycja bogini. Czyli chcemy być nisko. Kolana na zewnątrz kierujemy za siebie troszkę. Możesz oprzeć ręce na nogach i delikatnie się bujaj. Prawo, lewo. Super, niziutko, nisko. Mhm. I na chwilę złącz dłonie jeszcze przy sercu. Oddychaj. To piękna pozycja dla kobiet w ciąży. Pozycja, która pomaga również dziecku wejść w kanał rodny. Wzmacnia nogi, przygotowuje nas do naturalnego porodu. Trzymaj nisko, nisko, mnie już piecze, mnie już pali. I jeszcze jeden wdech. I wydech do góry. Super, rozluźnij nogi.
Stań znowu na szerokość bioder. Oprzyj dłonie o nogi i teraz pozycja kota i krowy na stojąco. Wdech. Otwieramy klatkę piersiową. Wydech, zaokrąglamy kręgosłup, broda do klatki. I wdech. I wydech. I wdech powoli w swoim czasie. Wydech. Poczuj przyjemne rozciągnięcie odcinka lędźwiowego. Jak się rozluźnia po całej nocy, po śnie. Wydech, schowaj głowę między barki. I powoli do góry. Wdech, ręce w górę. I wydech. Samasthiti. Dziękuję bardzo. To była krótka praktyka dodająca właśnie pozytywnej energii, siły na cały dzień. <laughs> Dziękuję bardzo, że dołączyłaś do mnie. Pamiętaj, żeby zawsze skonsultować się z lekarzem prowadzącym ciążę, czy ciąża przebiega prawidłowo i czy możesz wykonywać różną aktywność fizyczną. Tutaj ze mną jogę. Także dziękuję bardzo jeszcze raz i do zobaczenia.